Dzień dobry, też ptaki mówią. Dzień dobry, dzień dobry wszyscy subskrybenci Wiaczesława Zaruckiego na tym drugim kanale. Dzisiaj 1 września, a to oznacza, że dzisiaj wszyscy dzieci, ale tak naprawdę jutro, drugiego, bo dzisiaj niedziela, idą do szkoły. Ktoś po raz pierwszy, kto po raz ostatni. W Rosji dzisiaj pierwszy dzień jesieni. Nie, jesień. Tak, jesieni. Mhm. I oczywiście skończyło się lato, dzieci idą do szkoły, no i zawsze to wielki problem 1 września, wielki problem dla państwa w Rosji, dla rodziców, dla dzieci. Dzieci nie chcą po prostu iść do szkoły, rodzice powinni kupować ubranie. To bardzo droga rzecz, bardzo. Kosztuje zazwyczaj jedne miesięczne zarobki rodziców, kosztuje te ubranie, forma taka. To drugi, dalej, trzeci. Trzeba kupować wszystkie te kancelarie, nie wiem, tam, jak to, podręczniki, jeszcze coś tam, wszystkie te długopisy i tak dalej. Wszystko to trzeba kupować. Nie mamy żadnych pieniędzy od władz na to, jak tu na przykład. Nie mamy w ogóle. Nie możemy jakby po prostu za zwykłych zarobków trzeba to kupować i tyle. A dalej, co jeszcze? Bardzo dużo pieniędzy trzeba wrzucić, jakby zapłacić nauczycielom, dlatego, żeby coś naprawić w klasie, w tym gabinecie, nie wiem, gdzie ludzie jakby po prostu, no dzieci siedzą. Też. I po prostu, i dlaczego? To jeszcze ze Związku Radzieckiego zaczęło się, że to nasze dzieci, to szkoła i trzeba pieniędzy przynieść, żeby naprawić tam, nie wiem, te stół lub coś jeszcze. Bardzo dziwna rzecz. I ten 1 wrzesień tego roku to najwielki, wielka problema dla też dzieci i dla rodziców. Ale zanim zacznę mówić o tym, jeszcze opowiem, dlaczego to w ogóle 1 września zawsze problem dla państwa. Bo 1 września to taki najlepszy dni dla ataków terrorystycznych. Zawsze jakiś uczeń może przynieść bombę lub jeszcze coś, bo bardzo dużo dzieci i rodzice mamy taką Święto 1 września, kiedy bardzo dużo nauczycieli, dzieci, wszyscy z kwiatami, wszyscy tam jeszcze z czymś. No i oczywiście taka cel dla terrorystów najlepsza. No i oni to robią. A wcześniej taki najwielki był, niewielkie terrorystyczne wydarzenie było 20 lat temu w miasto Beslan i w tej szkole z powodu, że Putin walczył na Ukrainie, wszystko z tej Ukrainy już, walczył tam z wojskiem rosyjskim, z poborowymi w Czeczenii, no i terrorysty po prostu zajmowali tej szkoły dlatego, żeby skończyć tej wojny. No i poprosili Putina, żeby jakby wywiódł wojska, tutaj napisano po polsku, ale on to nie zrobił. No i jeszcze i zniszczył wszystkich terrorystów i bardzo dużo uczniów też przez czołgi. I z tego powodu jego jakby nie lubią ludzi w ogóle, matki też z tego dnia. No i bardzo podobnych wydarzeń też było, kiedy Putin zabijał po prostu założników. Tutaj napisane. I dzisiaj taki dzień, dzisiaj na przykład 1 września, dzisiaj ludzie, dzieci nie idą do szkoły, dzisiaj niedziela, ale 158 na ten czas, za tę noc, w ciągu tej nocy i tego rano, Ukraińcy zaatakowali tymi, to taka odpowiedź na wydarzenie, które było kilka dni temu, kiedy Putin zaatakował Ukrainę, tam bardzo, bardzo masowo, nie wiem, bombardował Ukrainę przez całe utro, przez całe rano. No i to teraz taka odpowiedź. 158 dronów zaatakowało w ciągu tej nocy Rosję we wszystkich miastach, do których dolecieli te drony. W Moskwie bardzo dużo było też, 10 albo 15. No i teraz trwa ta ofensywa. To też 1 września. Jakby zazwyczaj 1 września coś mamy w Rosji. I wszystko, co mamy, mam na myśli ataki różne na Rosję, to z powodu, że Putin coś tam zrobił do innego kraju lub coś powiedział. Nie to, co trzeba było <laughs> powiedzieć. I zawsze 1 września to taki problem w Rosji. No, dziękuję Putinu za to. Dalej. Dzisiaj, 1 września, a jutro wszyscy uczniowie idą do szkoły. Jakie zmiany w szkołach rosyjskich? Bardzo duże zmiany, drodzy widzowie, bardzo duże. Po pierwsze, nie będzie żadnego święta. Zakaz iść rodzicom do szkoły.
Wcześniej wszyscy rodzice z uczniami byli obok szkoły, świętowali, słyszeli piosenki, śpiewali piosenki i szedli do środków szkoły tej. No i wrzucili tam, mogli wrzucić kwiaty do nauczycieli, rozmawiali coś tam o czymś i po prostu szedli do domu, świętowali, a 2 września szedli po prostu już do szkoły, jak, no, żeby tam na przedmioty te. Teraz w inny sposób wszystko. Z tego powodu, że 1 września to niedziela, to odpoczynek, wakacje. Drugiego oni idą do szkoły i oni będą mieli tylko jeden przedmiot 2 września. Po pierwsze, zakaz dla rodziców do wejścia do szkoły z powodu atak terrorystycznych, jak oni mówią. Tylko dzieci mogą wejść do szkoły i żadnego święta. Oni od razu zaczynają uczyć się, nie wiem, ale tylko jeden przedmiot będzie. Wiecie, co to za przedmiot? Przedmiot, który nazywa się Rozmowy o ważnym. Ale tak dokładnie jeszcze mówią na niego to przedmiot Z lub propaganda dla dzieci, no i coś jeszcze podobnego. A co oni będą, o czym w ogóle gadają tam? Zazwyczaj oni tam mogą porozmawiać na takie małe klasy, rozmawiają jak w ogóle żyć tam, jeszcze coś, no takie jakby typowe rzeczy na temat życia człowieka w mieście, no i coś w taki sposób. Ale klasa piąta i wyżej, oni rozmawiają o tym, jak teraz żyjemy, dlaczego Ukraina atakuje nas, Rosjan, dlaczego oni wszedli do Kurskiego obwodu, dlaczego oni wczoraj, czyli jutro oni będą mówili wczoraj, czyli 1 września, tak, dlaczego atakowali te 158 tych dronów, był ten atak na Rosję. No i oczywiście oni będą jakby mówić do dzieci, że patrzcie, jaka Ukraina to zły terrorystyczny kraj, no i potrzebujemy tego, walczyć z nimi. I potem oni pójdą do domu. Dalej. 3 września oni już idą i tam będzie, nie wiem, tam 5, 4, 6 przedmiotów jakby u wszystkich. A tam, jeśli dzieci, nie wiem, tam 11, 10 klasa, to już oni mają tam 6 przedmiotów. Klasy, nie wiem, tam czwarta, piąta, szósta, oni mają 5 przedmiotów maksymalne na dzień. Samoloty latają tu. No i Co za zmiany jeszcze? Zmiana jeszcze taka, że wcześniej mieliśmy OBŻ. To oznacza Основы безопасности жизнедеятельности. Tutaj po polsku. A teraz ten przedmiot nazywa się trochę inaczej. Nazywa się teraz on Основы безопасности, nie pamiętam, coś tam i защиты Rodziny? Coś podobnego. I tutaj napisane po rosyjsku i po polsku, jak w ogóle ono to wszystko nazywa się. Teraz. Oni zmienili tej nazwy, bo wcześniej w tym przedmiocie możesz po prostu ćwiczyć, jak w ogóle na przykład co robić, kiedy jesteś w lasie sam. No w taki sposób, nie wiem, tam z rodzicami poszedłeś, tam nie wiem, grzyby te zbierać, grzyby? No chyba tak, tam jagody i tak dalej. No i tak się stało, że rodzice poszli dalej, a ty zostałeś, tam coś jeszcze, no i op, jesteś sam, zaczynasz krzyczeć mama, tata, tata i oni też cię szuka, ale nie możesz ich znaleźć. No i co robić w tym w ogóle, w tym czasie, jak trzeba tam zapalić ognisko, trzeba co jeść, w jaki sposób coś mówić, tam krzyczeć, co robić, jeśli zwierzęta jakieś zobaczyły, no i w taki sposób. Tak samo, jeśli idziesz po ulicy, jesteś dzieckiem, no i idziesz do domu, ale patrzysz, ktoś, nie wiem, tam z tyłu ktoś idzie, też jakiś tam pan, nie wiem, mężczyzna, i on tak bardzo szybko zaczyna w twoim kierunku iść, a na ulicy w ogóle nikogo nie ma i nie możesz jakby prosić o pomoc. I co trzeba robić w tym sensie, no w tym czasie. No i takie rzeczy, o takich rzeczach mówią. Ale teraz, oprócz tych rzeczy, jeszcze będą rozmawiali na tym samym przedmiotu o tym, dlaczego trzeba bronić naszą ojczyznę od Ukraińców i w ogóle dlaczego trzeba bronić Donbas, Donieck i tak dalej. W jaki sposób to wszystko działa, dlaczego trzeba iść do wojska rosyjskiego, dlaczego trzeba iść jak poborowy i dlaczego trzeba iść jak kontraktowy żołnierz, a jeszcze tak samo trzeba ćwiczyć na tym przedmiocie, jak to, co robić, kiedy jesteś żołnierzem. W sensie, że oni teraz zaczną strzelać z tych kalaszników, karabinów, zaczną robić wszystkie te rzeczy, które robią po prostu w wojsku. Czyli mieliśmy już ten Putin Jugend, w Rosji, ale teraz to będzie jakby na stałe. Wcześniej to robili tylko wtedy, no te ludzie, te dzieci, które chcą to robić. No i dzisiaj, jutro z 2 września będą to robić wszyscy. Tutaj już nie możesz powiedzieć, chcesz to robić czy nie. Już niektórzy ludzie, niektórzy rodzice powiedzieli, że oni nie chcą, żeby ich dziecko poszedł do tego przedmiotu i zaczął tam uczyć, ćwiczył, jak trzeba zabiwać ludzi w ogóle przez ten karabin maszynowy. No i od razu te matki, ojcy, oni poszli do tego, wyzwali ich do policji, w sensie, że oni nie jest patriotami i ich pomysły nie są patriotyczne, coś takiego. No i tam jakieś kary pieniężne i tak dalej. Więc rodzice teraz mogą tylko milczeć. Taki niewielki problem. Dalej, jakie jeszcze zmiany w szkole rosyjskiej z jutrzejszego dnia? Zmiany takie, że historia książki zmienione. Książki historii zmienili w tym roku, bo oni w ogóle, na przykład w zeszłym roku uczni ćwiczyli historię używając książek takich samych, jak i ja używałem tam, nie wiem, w 2011, tam 10 roku. <clears throat> Teraz uczni będą mieli nowe książki, książka historii, w której bardzo, bardzo wszystko zmienione. Ja już pokazywałem, kiedy ona była reprezentowana. Ja pokazywałem, co oni tam napisali w sensie historii w czasach wojny II światowej, o Polsce, co oni napisali, tam jeszcze więcej zmienili. Żadnej Katyni oczywiście tam nie ma i w ogóle tam tak napisane, że coś tam Polacy w II wojnie światowej lub oni coś tam nie chcieli z Stalinem być sojusznikami, coś takiego i dlatego ich zaatakowali Niemcy, coś podobnego. Tam po prostu takie rzeczy napisali w ogóle, ja nie wiem, kto to pisał. Nie, no, drodzy widzowie, to co tam napisane nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Dalej, tam napisane, dlaczego Rosja zaczęła ten SWO, czyli wojnę na Ukrainę. Dlaczego wszyscy kraje przeciwko nam, Rosjanom? Dlaczego Ukraina przeciwko nam? Dlaczego w ogóle nas nikt nie lubi? No i dlaczego jesteśmy bohaterami jakby całego świata? To wszystko w książkach historii. W nowe książki historii. Tam jeszcze zmienili coś o Czeczeni, ale to bardzo nie podobało się <laughs> Kadyrowowi i on po prostu powiedział, że trzeba to zmienić. Tutaj napisane, że no tam coś było napisane, że to Czeczeńcy jakby oni, tam druga wojna czeczeńska i pierwsza, oni tam nie mogli nic zmienić, nie było żadnych tam ludzi, Czeczeńców, którzy byli przeciwko Czeczeni, no i jakby nie ma nic o Kadyrowie i tak dalej. I Kadyrow powiedział, nie, to tak nie działa, trzeba, żeby, a bo w Czeczeni też będą ćwiczyli <laughs> tę historię przez te podręczniki. No i oczywiście im się to nie podobało, tam zmienili i teraz dzieci mają te nowe książki historii. Tak samo geografia. Geografia, tam też nowe zmiany w tych książkach. W książkach po geografii to zazwyczaj w książkach bardzo dużo map różnych. No i teraz tam będą nowe mapy. Znajdują się mapy, na których napisane, tak jakby namalowane nowe tereny rosyjskie. I tak samo napisane, kiedy zajęli te tereny, ale tak naprawdę, jak oni mówią, zwolnili, jakby i teraz tam wolny naród i tak dalej, rosyjski. Żyją, mieszkają, no i wszystko w porządku. Co jeszcze? A chyba wszystko. No tak, to takie pierwsze zmiany, ale oczywiście jeszcze będzie nowych zmian. No i jakby dla dzieci to tak naprawdę wielki problem. <laughs> Te 1 września, ja pamiętam, jak to dla mnie było. W Rosji ta szkoła, ona nic nie działa. To po prostu taki instytut propagandy i tyle. Ja pytałem, <clears throat> ja ćwiczyłem w szkole te wszystkie przedmioty bardzo źle. Ja miałem oceny 2, zazwyczaj 3 i tak dalej. Żadnych tam 4, 5, bo ja miałem 5-balny ten system, maksymalny 5 balów tych, oceny 5. No i ja zazwyczaj miałem 2, 3 i tak dalej. 2 to już no, bardzo, bardzo źle. I jakby miałem też jakby dzieci, którzy też razem ze mną ćwiczyli wszystko to i mieli oceny 5, 4 i tak dalej. Teraz ja pytam, co oni w ogóle, gdzie oni pracują i tak dalej. Zazwyczaj te ludzie pracują teraz i mają zarobki Nie wiem, tam oni pracują w McDonald'sie gdzieś, jeszcze jakby okej, to nie jakby no, normalna praca, można zarabiać też pieniędzy i mieć tam jakiś tam kierunek, jak mieć karierę taką, tak być bossem, jeszcze szefem i tak dalej, ale no, zarobki bardzo małe. I dlaczego ćwiczyć wszystko na 5, oceny mieć 5 zawsze, po prostu dlatego, żeby pracować w McDonald'sie, kiedy na przykład wszyscy, którzy nie ćwiczyli nic i mieli oceny 2, 3 jak ja, oni teraz mają własny biznes w Rosji. A ludzie, którzy mieli te oceny, oni wyjechali z Rosji jeszcze <laughs> 10 lat temu, a wszyscy, kto ćwiczyli język na 5, język w ogóle w szkole, wszystko ćwiczyli na oceny 5, oni teraz pracują po prostu na państwo. Ja zdecydowałem, że jeśli pracujesz, jeśli ćwiczysz wszystkie te szkolsze, nie wiem, w tej szkole i masz oceny 5 i chcesz zawsze ich mieć, to tak naprawdę jesteś człowiekiem, który chce, który, jak to? Tutaj po rosyjsku napisano, послушный работник или человек, удобный для системы. Czyli człowiek, którym państwo, rząd może po prostu kierować, jak on chce, bo ten człowiek robi wszystko, co potrzebuje od niego. I tacy ludzie, oni zazwyczaj nie mogą robić swoich rzeczy. Nie wszyscy oczywiście, niektórzy też, którzy mieli 5 oceny zawsze po wszystkim tym przedmiotom, oni też mają niektórzy tam, nie wiem, biznes i tak dalej, bo oni jakby doświadczenie mają takie dobre. Więc, ale zazwyczaj, jak moja praktyka pokazuje, że wszyscy uczni, którzy mieli 2, 3 oceny, takie wiecie, oni jak ja ćwiczyli wszystkie te przedmioty bardzo źle, teraz mają więcej zarobków i mają biznesy lub pracują na państwo też, ale mają więcej pieniędzy niż te ludzie, którzy wcześniej w szkole mieli oceny 5. Ale tak samo jeszcze ludzie, którzy mieli oceny 2, 3, oni teraz jest w więzieniu. Niektórzy z nich jest teraz na wojnie, więc tutaj jeszcze od człowieka też bardzo dużo zależy od tego, jaki w ogóle jest człowiek. No i tak. Cóż, to taki krótki temat był na temat 1 września. Nie wiem, jak to w Polsce, chyba dzieci też pierwszego, jakby drugiego idą do szkoły. No i chcę pogratulować wszystkich dzieci i waszych dzieci, moi drodzy widzowie. Jeśli oni idą do szkoły, to jak to gratuluję z nowym rokiem uczniowym. <laughs> Super, dziękuję bardzo. No i do widzenia. Pa.